Jeżeli chodzi o Instagrama, widać, że poświęcasz trochę więcej czasu, żeby twój page wyglądał lepiej. Nie ma tak, że wstawiasz byle jakie zdjęcie i byle jaką rzecz. Jeżeli do tego jest story, co wiele osób nie zdaje sobie sprawy. Do wstawiania przypadkowego zdjęcia jest story właśnie. Do wstawiania przypadkowego filmiku jest story. A do jakby ten główny profil na Instagramie jest do wstawiania czegoś bardziej spektakularnego i nie ma w tym nic złego, ponieważ w erze czy tam w dobie, gdzie jest bardzo dużo osób, które używają social media na wysokim poziomie, my też musimy dopilnować, że też jesteśmy na tym wysokim poziomie. I widzę, że się interesujesz też fotografią i jeżeli to są twoje zdjęcia, które ty robisz, no to <laughs> wychodzą naprawdę dobrze. Nie wiem, czy jeżeli chodzi o edycję filmu, bo tam przejrzałem parę rzeczy, jeżeli chodzi o filmiki, to naprawdę fajnie to edytowane. Nie wiem, czy to ty robisz, czy tam współpracownik twój. No ale widać, że robisz to fajnie, więc jeżeli miałbyś na przykład wskazówki, jeżeli chodzi o Instagrama, na czym się skupić, a na czym ty się skupiasz i co działa?
Dobra, to chodzi o Instagram tak samo. Ja robię zdjęcia, albo jeżeli ktoś mi robi, to ja tą osobę ustawiam. Czasami akurat wyjdzie dobre zdjęcie, sam te zdjęcia obrabiam, dlatego właśnie też się interesowałem Lightroomem, przeróbką zdjęć i jakby od roku też no bardzo, bardzo to lubię robić. To jest akurat coś, co mnie na maksa odcina, że ja potrafię przez 3 godziny te zdjęcia obrabiać i ja nie myślę o jedzeniu, nie wiem, która jest godzina, nic mnie nie obchodzi. Więc to jest też dla mnie taki proces kreatywny, który mi pomaga mi być kreatywnym.
Mhm.
Także zdjęcia wszystkie jakby samemu mi wychodzą, ale też nie traktuję swojego feeda na Instagramie jak muzeum. Bo to też dla mnie jest duży błąd, jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, robi wszystko, żeby było, nie wiem, jakiś pomarańczowy element, albo żeby coś tam było.
A, tak. Wiesz co?
Bo to...
Powiem ci, że troszeczkę Bilczyński robi, w sensie, że każde zdjęcie ma bardzo nie mówię, że to jest złe, bardzo mi się podobają jego zdjęcia, ale każde zdjęcie ma ten sam motyw kolorystyczny, przyciemniony ten, to zauważyłem, nie?
Tak. Nie, to jest super. To jest super. Tak, nie, to jest super, tylko trzeba wziąć pod uwagę kontekst, nie? Jackowi nie zależy na tym, żeby mieć jak najwięcej widzów, żeby mieć jak największe zasięgi. On to po prostu lubi robić, dzieli się swoją fotografią, dzieli się swoją pasją.
Tak.
Więc ja w tym momencie nie mam nic do zarzucenia. On może wrzucać nawet post raz na miesiąc, dopóki nie powie zdania, czemu mi Instagram nie idzie. To ja nie będę się odzywał, bo mi to nie obchodzi.
Mhm.
Jeżeli mu to sprawia frajdę, niech robi to tak, jak on chce. Ale jak chodzi o robienie takiego Instagrama, że ktoś chce jak najwięcej z niego wyciągnąć, jak największe mieć zasięgi, to według mnie przede wszystkim powinno się wrzucać post dziennie, to jest minimum. Nawet bym powiedział, że 2 posty dziennie wrzucać.
A mówisz o story, czy mówisz o głównej stronie?
Nie, o Instagramie, o głównym feedzie.
Mhm.
Według mnie post dziennie to jest minimum, totalnie.
Dobra, zapisuję. Spróbuję.
I nie można właśnie być perfekcjonistą w tym, że nie wiem, zdjęcie nie jest takie, że mogło być troszkę lepsze, to nie wrzucisz nic, bo musisz powtórzyć to zdjęcie. Nie, to nie ma sensu, dlatego że prócz zdjęcia ważne jest też Według mnie opis. Wiele osób uważa, że na Instagramie tych opisów się nie czyta. Nie, dużo osób właśnie je czyta i to właśnie te opisy często przyciągają do profilu i mogą pokazać coś więcej niż zdjęcie.
Ja czytam.
No bo po zdjęciu nie poznamy ani historii danej osoby, ani co ona czuje, co ona myśli, cokolwiek.
Mhm.
Więc do tego jest potrzebny opis i wtedy, jeżeli mamy coś do przekazania wartościowego, to to zdjęcie nie musi aż tak przykuwać wzroku, bo i tak ludzie się skupią na opisie i tak. Więc same zdjęcia, oczywiście fajnie jak są ładne, bo to też jest według mnie, wiesz, przyglądając powiedzmy mojego Instagrama kiedyś, a dzisiaj, no to też chodzi o to, że ja chcę się rozwijać, ja nie chcę stać w miejscu, nie chcę wrzucać takich samych postów przez, nie wiem, 2 lata i żeby to stało w miejscu, bo ja bym sam ze sobą się źle czuł, nie robiąc tego coraz lepiej.
Mhm.
I też to wynika po prostu z doświadczenia, że w momencie, gdy robisz, nie wiem, 1000, 2000, 10 tysięcy zdjęć, to 10 tysięczne będzie lepsze niż pierwsze, nie? To jest tak samo właśnie, jak wcześniej wspomniałeś o tym Bruce Lee, że nie boi się kogoś, kto zna 10 tysięcy kopnięć, tylko kogoś, kto zna jedno i próbował je 10.
Mhm. Czyli mówisz, że idziesz w ilość, a nie konkretnie w jakość.
Tak, dokładnie. Według mnie ilość i szybkość jest dużo ważniejsza niż jakość, z tego względu, że wiele osób jest, znaczy wiele, wszyscy praktycznie są wobec siebie subiektywni i wobec swojej pracy.
Mhm.
I to jest duży minus, dlatego że ja nie jestem w stanie określić, czy dane zdjęcie jest dobre, czy nie. Bo to ludzie określają, to rynek określa. Tak samo jest z produktami, z filmami, z muzyką, wszystkim.
Mhm.
Wielu muzyków przecież po prostu wrzuca swoje kawałki i nagle któryś pyknie, nie? I wiesz, i nie wiem, Eminem nie byłby tym samym Eminemem, gdyby nie napisał Lose Yourself. I które, wiesz, wybustowało go, ale on nie wiedział o tym.
Mhm. Tak.
To nie była piosenka nagrana po to, żeby to się sprzedało. Tak samo, nie wiem, filmy, które są viralami, nie są robione po to, że to jest viral. W sensie wiadomo, że może mieć trochę mniejsze szanse, może większe, ale nie jesteśmy w stanie tego zrobić, więc dużo większe prawdopodobieństwo jest to, że coś łyknie w momencie, gdy tego będzie więcej. Jak wrzucimy 100 filmów, dużo większa jest szansa, że któryś wpadnie w algorytm, niż jak wrzucimy 5 filmów. Także oczywiście jakość też jest ważna, nie można wrzucać gówna.
Mhm.
Także ja zawsze mówię, że trzeba sobie odpowiedzieć na pytanie, czy samemu by się to na przykład obejrzało, albo by się to kliknęło, zaobserwowało, cokolwiek.
Mhm. Mhm.
I w momencie, gdy ktoś przekazuje jakieś wartości, to według mnie zawsze to będzie w porządku.
Tak.
Bo najgorsze jest to, jak widzę te profile, które no, są typowo narcystyczne i są typowo takie samolubne, że nie wiem, ktoś pisze, ja zrobiłem dzisiaj klatę, a wy? I to jest taki typowy call to action, który nic nie daje, no bo ludzie tam będą pisać, będzie aktywność, będzie zasięg, ale to i tak nic nie da. I to widać po wielu laskach zwłaszcza, które mają po 100, 200, 500 tysięcy obserwujących i to jest naprawdę tylko liczba u nich, bo to w żaden sposób nie konwertuje Bo ludzie ich śledzą po prostu, bo są ładne.
Mhm. I mają duże dupy.
I one też się zatracają w tym, że na przykład, nie wiem, napisałyby jakiś fajny życiowy post, ale wiedzą, że zdjęcie dupy się lepiej sprzeda, nie? I wrzucą zdjęcie dupy tylko dla tych lajków, ale nie robią tego dlatego, że naprawdę tego chcą, tylko właśnie w pogoni za tymi liczbami.
Tej waluty, której ci powiedziałem, że lajki to jest waluta, która karmi nasze ego.
Tak, tak. Tak, więc jakbym miał mówić już tak pokrótce, w pigułce, że tak powiem, jak prowadzić Instagram, to powiedziałbym tak: codziennie post na Instagramie, codziennie od 8 do 15 Instastory, czasami nawet więcej,
A, dobra. Spróbuję.
raz w tygodniu live, odpowiadać na wszystkie komentarze i DM-y, jakie się dostaje. Nawet wiesz, głupie serduszko, nie? Ale po prostu dać o sobie znać, że widziałeś ten komentarz. Bo wiadomo, że no nie będę pisał pod, nie wiem, jak dostanę komentarz, w który jest serduszkiem, no to nie będę specjalnie odpisywał serduszkiem, no bo to nie ma sensu.
Mhm.
Ale ogólnie właśnie odpisywać na te komentarze i szanować po prostu tych widzów i tych obserwujących, którzy już są, i cierpliwość, po prostu. Nie można jakby, nie zrobi się niczego w rok, nie?
Mhm.
No ja Instagram regularnie prowadzę już 3 lata, więc ja zdążyłem wrzucić przez ten czas na Instagram, nie wiem, powiedzmy 1000 postów z 10 tysięcy Instastory i zrobić ze 100 live'ów przez ten czas.
Aha.
Więc to wszystko jakby się dodaje i przez to mam liczbę, jaką mam, która nie uważam, że jest bardzo duża, bo no, to po prostu są profile, które mają więcej, ale to akurat nie jest dla mnie ważne, dla mnie ważna jest konwersja. To jest dla mnie najważniejsze, bo po co mi, nie wiem, 500 tysięcy osób, które mnie śledzą, jak i tak na przykład tylko 1000 ode mnie coś kupi.
Tak.
Bo trzeba patrzeć na to od strony biznesowej w momencie, gdy Instagram prowadzimy biznesowo. Jeżeli chcemy zarobić na Instagramie, nie możemy tego traktować jak zabawę. Tylko to już jest biznes. Więc dużo ważniejsze jest to, żeby mieć zaufanych tych odbiorców, a ich mieć mało, niż na odwrót. Więc powiedziałbym, że z wszelkimi materiałami, czy filmami, czy postami poszedłbym w ilość i szybkość, żeby było tego jak najwięcej, ale jak chodzi o widzów, zupełnie w odwrotnym kierunku. Czyli iść w głębokość tej znajomości i jakby no po prostu w głębokość i w długość, żeby jeden widz był dużo bardziej do nas, no nie wiem, po prostu dużo bardziej nas lubił i dużo bardziej...
Żeby się utożsamiał z naszą działalnością i z tym, co robimy.
Tak, dokładnie, niż mieć 1000 widzów, którzy nie wiedzą nawet kim jesteśmy.